Zacznijmy od tego, że Mindshift Odważ się myśleć inaczej to kurs, który zmienia sposób, w jaki patrzysz na siebie i na świat. To podróż, która pomoże Ci przejść od myślenia pełnego ograniczeń do możliwości, jaką oferuje zmiana perspektywy. Oto, co możesz osiągnąć, kończąc ten kurs. Odkrycie prawdziwego potencjału. Podczas kursu odkryjesz, jak Twoje myśli wpływają na życie, a zmiana sposobu myślenia pozwala uwolnić się od starych ograniczeń. Nauczysz się, jak zmienić swoje przekonania, które przez lata blokowały Twój rozwój. Zyskasz narzędzia do przekształcania negatywnych wzorców myślenia i zaczynasz świadomie kształtować swoją rzeczywistość. Przezwyciężanie lęków i ograniczeń. Jednym z kluczowych osiągnięć tego kursu jest pokonanie lęków, które paraliżują Cię na co dzień. Dowiesz się, jak podejść do strachu z odwagą, jak wykorzystać go jako motywację do działania, a nie jako przeszkodę. Kurs pomoże Ci przełamać te wewnętrzne bariery, dzięki czemu podejmiesz decyzje, które wcześniej wydawały Ci się nieosiągalne. Zwiększenie poczucia sprawczości. Jednym z kluczowych elementów kursu jest przywrócenie poczucia sprawczości w Twoim życiu. Nauczysz się, jak przejąć kontrolę nad swoimi wyborami i decyzjami, przestając czuć się ofiarą okoliczności. Dowiesz się, jak skutecznie zarządzać swoimi emocjami, myślami i działaniami, by zbliżyć się do swojej wizji sukcesu. Tworzenie własnej przyszłości. Na kursie nauczysz się, jak tworzyć i realizować swoją wizję przyszłości. Dowiesz się, jak wyznaczać cele i konsekwentnie do nich dążyć. Kurs pomoże Ci rozwinąć umiejętność patrzenia w przyszłość z optymizmem, w pełni świadomego, że Ty jesteś autorem swojej historii. Nawyki, które kształtują sukces. Podczas kursu dowiesz się, jak skutecznie wprowadzać zmiany w swoim życiu. Stworzysz nowe nawyki, które pozwolą Ci lepiej zarządzać swoim czasem i energią. Będziesz w stanie codziennie podejmować działania, które przybliżą Cię do Twoich marzeń i celów. Nauczysz się, jak wdrażać te zmiany w sposób naturalny i trwały, by sukces stał się Twoją codziennością. Kurs Mindshift Odważ się myśleć inaczej to kompleksowa transformacja, która obejmuje każdy aspekt Twojego życia. Od mentalności po działania. Nauczysz się, jak myśleć odważnie, jak podejmować decyzje z pełną świadomością i jak przejąć kontrolę nad tym, co się dzieje w Twoim życiu. Przekształcisz swoje ograniczenia w nowe możliwości, a Twoje marzenia staną się bardziej osiągalne niż kiedykolwiek wcześniej. Czas na zmianę zaczyna się teraz. Z Mindshift stworzysz życie, które naprawdę chcesz prowadzić.